Witam Was, wystartowałem z kolejnym nagraniem. Mam nadzieję, że dam radę i jakoś te powiedzmy 20 minut, ten czas przeznaczony na to nagranie, na ten filmik wytrzymam. Jest niesamowity upał, ale trudno jakoś tam. Postanowiłem, że to muszę zrobić i dzisiaj to muszę zrobić i dlatego to robię, dlatego tu jestem. Cześć, dzień dobry, pozdrawiam, Adam Razik, jesteście na moim kanale Malowanie Krok po Kroku. I przyszedłem tutaj do Was, po pierwsze, jak widzicie, skończyć już tam definitywnie ten obrazek, te moje róże ekspresyjne, które zacząłem, które Wam pokazywałem przez 4 kolejne nagrania. I zaraz do niego sięgnę, bo to on już jest właściwie taki, wiecie, skończony, na prawie, że skończony na 95, może więcej procent. Także za chwilę. Natomiast na wstępie parę takich nowości i parę rzeczy, które chciałbym Was zapytać, poprosić o Wasze opinie na ten temat. No i podzielić się z Wami też moimi pomysłami na bieżące tutaj i na następne działania na kanale. Kanał, wiem, że wielu z Was do mnie pisze, że korzysta bardzo wiele, wiele z moich filmów. Są też tacy, którzy mówią, że zdarza się, że po prostu jestem bardzo chaotyczny i więcej mówię gdzieś tam dookoła, mniej o tej treści, której Wy poszukujecie. Natomiast wiem, że czas nieubłagalnie leci, każda chwila się zmienia i każda chwila przynosi coś nowego. Postanowiłem, że troszeczkę odmiany zrobię i troszeczkę usystematyzuję ten kanał, na którym tu mnie widzicie, jesteście, malowanie krok po kroku. Adam Razik, malowanie krok po kroku, to będzie zawsze kanał dla Was wszystkich tych chętnych malować, chętnych kreować właśnie sobie tutaj na płaszczyźnie obrazu jakąś swoją wizję emocji, rzeczywistości, czego tam tylko chcecie. Po prostu chcecie się bawić kolorem, to tutaj będzie na pewno dla Was miejsce. I będę tutaj od podstaw tłumaczył i będę tutaj teraz znowu robił od podstaw takie, które mi pewnie brakowało takich też filmów, każdą technikę, każdy sposób malowania, bo wiem, że nie zawsze odpowiada to, nawet dzisiaj takie miałem, przeprowadziłem parę takich rozmów dotyczących mojego malowania, czy leje się ze mnie, ale trudno je wytrzymać, że nie wszystkim z Was może odpowiadać to moje podejście i ten rodzaj malowania. I kiedy nawet dzisiaj też z jednym z moich rozmówców opowiadałem o tym, że nawet zastanawiałem się o tym, że chciałbym z taką ofertą do Was wyjść dla tych osób, młodych osób, które chciały na przykład, no mówię o tych młodych w sensie takim, że tych, którzy chcieliby zdawać i swoje życie dalsze tam po maturze na przykład, czy w szkole, do szkoły średniej, udać się do takiej szkoły plastycznej, w której rozwijać swoją pasję właśnie w dziedzinie malarstwa czy rysunku, to na pewno tak sobie myślałem, że właśnie czy ja byłbym takim wsparciem dla Was i mógłbym przygotowywać takie kursy, organizować, a to pewnie tak, no bo wiedzę mam dużą i jakieś doświadczenie, natomiast głównie chodzi mi o to, czy mógłbym dać gwarancję, że taka osoba, która przeze mnie prowadzona, mogłaby się, na pewno by się dostała do szkoły artystycznej, do takiej szkoły plastycznej. Sądzę, że z dużym, dużym prawdopodobieństwem na pewno tak. Natomiast wiadomo, że pewne uwarunkowania są takie, że może, czy tam, ale z dużą pewnością nawet taki spór, który ostatnio toczyłem z kimś tam, z kolegą z branży, że po prostu czy ja bym się odważył, czy miałbym na tyle odwagi, żeby zaryzykować i powiedzieć, że jeżeli u mnie jakiś tam proces tej edukacji, proces takiego poznawania warsztatu, poznawania tworzywa, jakim jest malarstwo, to malowanie, które ja tutaj Wam propaguję, to czy dodaję gwarancję. I mam nadzieję, że daję, ale to już wracając teraz do tematu następnego. I tutaj pomysł na to, że usystematyzuję ten kanał i w tym momencie apel tak. Pierwszy apel do osób wszystkich tam z bliskiej odległości, tutaj, czy z Wrocławia, czy z okolicy, które chciałyby ze mną współpracować tak na stałe. Także zaprosiłbym do pracowni, moglibyśmy stale coś robić, moglibyśmy razem poprowadzić pewne działania, które oczywiście przy okazji ja bym otwarty jestem na to, żeby służyć swoją pomocą we wszystkim. A przy okazji po prostu poszlibyśmy dalej i zaczęlibyśmy robić to, co planuję od dłuższego czasu i o czym mówię na kanale, czyli start tą grupą kreatywną, start już bliskim, już jest właściwie, praca się rozpoczyna niebawem, tego portalu społecznościowego Kreatywni. Także zapraszam taką osobę, czy takie osoby chętne, to pisze do mnie i to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, postanowiłem, że drugi kanał otworzę, to nawet kolejny, drugi i trzeci. Kolejny to będzie taki, w którym będę mówił o mojej pasji, jaką jest malarstwo, ale w odniesieniu do tego, jak można z niego żyć. I tutaj pomysł kolejny z tego drugiego się zrodził taki, i tu też do Was apeluję, proszę o jakąś Waszą opinię, bo zacząłem pisać, już napisałem wstęp, chcę napisać książkę, ale nie tą, którą mam skończoną prawie, tą, czy tam prawie no, skończoną z jakimiś tam, też ci, którzy mnie oglądają od początku tam, czy wiedzą, dużo odcinków moich nagrań, to wiedzą, że taką książkę popełniłem o prawie przyciągania i magnesie finansowym. I wiem, że to nie wszystkich to trafi i w tym kanale też bym chciał te rzeczy, potem dla niektórych mogą być czary mary w ogóle, ale to też na tym kanale będę tam o tych rzeczach mówił, jak z tego z tej pasji zarabiać. I to ma być taki kanał poświęcony nie tylko malowaniu, ten kanał będzie nadal i był i będzie poświęcony malowaniu krok po kroku i takiemu poznawaniu warsztatu i poznawaniu technik malarskich, natomiast i rysunkowych. Natomiast ten będzie zupełnie o tej pasji, którą szerzej pojmowanej i o tym zarabianiu, o tym, czy można, bo wielu z Was do mnie pisze, że macie i z takimi nawet prosicie o jakieś słowo wsparcia i otuchy i zawsze Was będę wspierał, moi kochani, wszystkich, którzy chcecie z tego żyć i tak dalej. Wiem, że wszyscy będą Wam dookoła mówili, że z tego się nie da żyć, że to nie jest żaden zawód, to nie jest żadna, że no, będą podawać wiele przykładów, nawet mojego mistrza i kochanego Van Gogha, który sprzedał w ciągu swojego życia, jak jedni mówią jeden, a drudzy dwa obrazy i to swojemu bratu, także ja będę Was zachęcał, będę Wam pokazywał metody, nie tylko to będzie odnosiło się do malowania, ale będzie do sprzedawania swoich produktów, wynikających ze swojej pasji. I tu właśnie chcę teraz parę dni poświęcić, mam nadzieję, że to szybko napiszę. I tu do Was apel kolejny. Nazwałem sobie tak roboczo tą moją książkę, bo chcę napisać książkę o mojej pasji i roboczo nazwałem to Życie, moja pasja w kolorze, czyli jak z tego, co kochasz, jak zarabiać na tym, robiąc to, co kochasz. No tak roboczo powiedzmy, w trzech słowach to życie, moja pasja w kolorze, a podtytuł to jak zarabiać na tym, co robisz, jak zarabiać na tym, robiąc to, co kochasz. No, jakoś tam to na pewno łapiecie, o co chodzi. I chcę do Was zaapelować o taki feedback, o taką, piszcie do mnie, czy na Facebooku, czy odpowiadając komentarzem pod filmem, pod opisem filmu, czy po prostu do mnie na maila tego na przykład kontakt@amrazik.com, albo tam w opisie filmu znajdziecie zawsze moje mailowe adresy, czy adam_razik@wp.pl. Napiszcie do mnie, czy taką książkę byście kupili. Czy kupilibyście książkę Adama Razika pod tytułem Życie moja pasja w kolorze? Czy taka książka uważacie, że... Ja wiem, że powiecie, kurczę, jak tam, już nie będę wymieniał tych różnych naszych polskich celebrytów, którzy pisali książki o niczym, i że dla mnie wielu z Was będzie to na pewno odpowiedź, powiedzieć tak, pisz, pisz, bo te moje doświadczenia takie życiowe związane z tym, z kontynuowaniem tej pasji, ja miałem naprawdę, słuchajcie, powiem Wam szczerze, ale wielu z Was na pewno przyzna mi rację i to nie tylko ci, którzy malują, którzy zajmują się jakąś twórczością, ale to szczególnie boli od osób takich, znaczy nawet może nie boli, może jakoś to kłuje, czy jakoś inaczej, jak to powiedzieć, ale jeżeli ktoś ci powie, a my Polacy jesteśmy bardzo przekorni, że nie no, ty nie będziesz nigdy malował, no coś ty, Zapomnij, to pójdziesz, będziesz zarabiał zupełnie na czym innym, a ten. Ja taką opinię kiedyś usłyszałem o tym, że ja w życiu nie będę malował. I może dlatego maluję, bo jak to można powiedzieć o kimś, kto się tym oddaje. Faktem, życie tam jakoś tymi torami różnymi biegło, że tam była rodzina, były tam dzieci i tak dalej, trzeba było ten, że tak powiem, innymi sprawami się zająć i życie po prostu dopiekało. I trzeba było zarabiać, no bo na tym się nie dało może w pewnych momentach, chociaż gdybym teraz miał ten rozum i tę wiedzę, to pewnie bym sobie dał radę i zarabiał, malując. I w każdym razie tego chcę was nauczyć i to głównie o tym chciałem powiedzieć, bo o kanałach, o tym portalu społecznościowym, o tym wszystkim, co nowego powstanie, to będzie się dowiadywać. A wszyscy ci, którzy mnie jeszcze nie znają, którzy dopiero tutaj trafili dopiero niedawno, czy teraz dopiero trafią, to zapraszam na mój kanał, zapraszam na mojego Facebooka, do kontaktu, nie obawiajcie się. Teraz poznałem osobę przez jakąś tam swoją przyjaciółkę, koleżankę z lat szkolnych i osobę pozdrawiam tutaj w tym momencie, Mariusza z Poznania, który bardzo jest zafascynowany tym, co robię i w ogóle takim, no i chce tą pasję swoją, jaką jest malowanie, malarstwo, rozwijać i ma wiele ten, ale jakoś tam, nie wiem, czy jakieś ma obawy, czy nie wiem, czy Adam Razik odpisze, czy coś tam. Zapraszam, jeszcze niedługo Wam też powiem, bo będę w paru miejscach, których zapraszam w Polsce, w których będziemy mogli się spotkać. No a tu we Wrocławiu ci wszyscy, którzy teraz mają, czy w okresie wakacyjnym, czy w najbliższych dniach, czy kiedykolwiek, to napiszcie i będę dla Was dostępny. Napiszcie wcześniej, umówimy się z jakimś wyprzedzeniem i tak. Teraz wrócę, żeby pomału kończyć ten obrazek. Moje róże. Tutaj też będę jeszcze wielokrotnie o tym mówił. Kurczę, że jestem cały mokry, ale mam nadzieję, że to nie jest istotne w tym momencie. Będę wiele razy mówił o tym jeszcze, ale powiem Wam, że nie każdy z Was, pewnie nie każdemu z Was odpowiada ten sposób malowania, bo niektórzy z Was chcieliby malować w taki sposób realistyczny. Takie obrazy też maluję. Ja wolę takie malarstwo, które jest pełne koloru, które jest pełne żywiołowości, takiej spontaniczności barwnej, niż obrazy takie bliskie fotografii, taki hiperrealizm, który potrafię i to jest bardzo pracochłonne, ale jest możliwe do zrobienia. Tylko ja uważam, że taki realizm, taki akademicki realizm, który oczywiście, wy wszyscy, którzy zaczynacie swoją przygodę, to na pewno do takiego jakoś aspirujecie do takich, żeby taki stopień umiejętności osiągnąć, ale ja na przykład też chciałbym szerzej tak, wiem, że wszystkich nie zadowolę, ale szerzej myślę o tych też osobach, które mogłyby nawet w abstrakcji się odnajdywać, malując obrazy, tak? Układając sobie jakieś płaszczyzny barwne i w tym odnajdywać radość tworzenia, niż tylko ci, którzy chcą tą rzeczywistość jakąś tam realną przedstawić na płaszczyźnie obrazu. Także do tych też będę po prostu znajdziecie wiele, i może nie wszystko, ale wiele z tego, co na moim kanale. Ten obraz nie wymaga już wielu tych, może nie zacznę tym razem już, bo dużo już jest linii od poprzedniego malowania, chociaż może tu jeszcze mi tak paru rzeczy brakuje, ale z takich, dlatego ta moja konturówka, o, właśnie tutaj teraz, jak powiedziałem, jak w tym, porównując to do na przykład ostrości aparatu fotograficznego i kiedy tą ostrość zmieniając obiektywem, to tak samo jest teraz ta faza malowania obrazu, że po prostu teraz z tych plam barwnych ten obraz będę tak, że tak powiem, niektóre rzeczy wyniknęły z przypadku, jakiejś przypadkowości może tego, tych rozmazań farby, tych jakichś tam plam, płaszczyzn, tych małych fragmentów plam barwnych. Natomiast one sprawiają, że ten obraz właśnie w ten sposób, jak gdyby tym małym konturowym pędzelkiem nadaje mu konkretu takiego. I parę płaszczyzn takich jeszcze tutaj podkreślę tą konturóweczką, natomiast za chwilę parę jeszcze tych wezmę do ręki pędzelek czy szpachelkę, może jeszcze w niektórych miejscach i zakończę ten obrazek. Także piszę, staram się też do Was zaapelować do tych wszystkich, którzy jeszcze chciałem jeden temat poruszyć. Natomiast a propos, to może za chwilę jeszcze jeden nagram, jeszcze jeden filmik. Mam nadzieję trochę ochłonę, trochę <laughs> od tego upału, znaczy w tym i się sprężę i nagram następny, bo chodzi mi o tą, wielu z Was o tym też do mnie pisze, tych, którzy już malują, w jaki sposób wyceniać swoje obrazy, w jaki sposób je sprzedawać. Też bym chciał tam poświęcić tu, i tu nie pewnie nie jeden raz jeszcze będę o tym mówił, poświęcić tu wiele uwagi temu problemowi, czy temu wyzwaniu. I bo bez sprzedaży to wiecie, ja teraz sobie tak uświadomiłem, że mam w pracowni, ja wiem, około 60-70 obrazów i co? Gdybym to spieniężył, to miałbym niezłą kasę w tym momencie. Dlatego też będę chciał wam pokazywać, jakie są sposoby, metody. W tej książce też parę takich rzeczy chciałbym opowiedzieć, jakichś takich bardzo fajnych, ogólnie ujmujących ten temat moich spostrzeżeń. Także zapraszam Was, najpierw napiszcie mi, czy chcecie tę książkę, chcielibyście taką książkę kupić. Adam Razik, Moje życie, moja pasja w kolorze, czy to dałoby Wam jakiś tam... No w ogóle, czy chcielibyście kupić książkę Adama Razika? O, takie proste pytanie do Was skieruję i chciałbym uzyskać na nie odpowiedź. Teraz te niektóre z tych linii tutaj, ten rysunek taki, niektóre fajne są już, tutaj jest fajna ta różyczka, tutaj ten kwiatuszek, a niektóre rzeczy tam trzeba po prostu gdzieś tam tylko maznąć, dodać troszeczkę koloru, w ten sposób ten kształty się tutaj, może tutaj nawet zbyt dosłownie, tu troszeczkę bieli, bo ten pomarańczowy jakiś jest. Maluję w ogóle farbami polskimi, polskiej firmy Renesans, tymi farbami z serii Maxi Acryl. To są troszeczkę te lepsze, to takie, one są bardziej połyskliwe, te farby w tubkach 60 ml. Te farby Wam polecam, chociaż te, którymi stale malowałem i wiem, że z wielu z Was bardzo tylko maluję akrylami, nie chcą malować tym, bo z różnych powodów, bo nie wiem, bo dzieci w domu, bo nie mogę, chociaż są tacy, którzy mi na przykład mówią, że terpentyna balsamiczna bardzo ogranicza, bo nie może tego zapachu, to nie może. Mówię, że są terpentyny, które nawet pomarańczowe, jakieś inne bezzapachowe, którymi można to zastąpić, ale jednak nie wiem, że wielu z Was, wiele osób nie chciałoby tym zastępować i malują tylko akrylem, tak? Dlatego taki rodzaj malowania, jak tutaj ja Wam teraz polecam, taki w ten sposób, on jest bardziej właśnie moim zdaniem odpowiedni do malowania akrylowego, czyli taki spontaniczny, żywy, bez jakiegoś tam studiowania, bez tych laserunków i tak dalej. Będę o wszystkim ci, którzy się nie wiedzą, o czym mówię, to co to jest laserunek, czy ten, to jeszcze na pewno u mnie usłyszycie, będę to pokazywał. Natomiast to trochę tak jak z takich technik malowania, czy akrylem, czy na przykład, o na przykład między akrylem a olejem jest taka różnica jak na przykład między plakatówką z temperą a akwarelą, tak? W temperze możesz sobie tam nakładać tych warstw, wyschnie jedna, nałożysz drugą i tak dalej. A w akwareli trzeba tej decyzji jakoś tam się... Tak samo tutaj, może to troszeczkę drastyczne porównanie i zróżnicowanie tego, ale coś w tym jest, że na przykład w akrylu, kiedy już przesadzimy z tym kolorem, to tej farby się na ten, to chociaż ja z tego zrobiłem też aplik, bo takie obrazy, które wam tam pokazywałem, te moje zarabiające, te takie medytacyjne, one tam noszą znamiona takiego malowania wielokrotnego i bez takiego używania intelektu, czy tam zmysłów takich i analitycznego spojrzenia takiego umysłu. Natomiast tutaj w tym między techniką akrylową a tą olejną jest taka właśnie różnica, że to wymaga jakiegoś większego zdecydowania i można po prostu w niektórych miejscach jak już za bardzo tam coś tam położysz sobie za zbyt grubo farby czy tak dalej, to można nie to niestety popsuć ten efekt tego obrazka, który nawet już uzyskaliśmy, niż coś tam poprawić. Także w tym... No a poza tym akryl szybciej schnie i to, co tam można zrobić jeszcze po upływie tam paru godzin w malarstwie olejnym, czy nawet dni, można po prostu wziąć szmatę i terpentynę i to zmyć, to w farbach, w przypadku farb, to ja jeszcze coś chciałem zrobić. W przypadku farb akrylowych, no to niestety, jak już zaschnie, to niczym tego nie zmyjesz, możesz to zeskrobać warstwę i do gołego płótna i masz, no to musiałabyś, czy musiałbyś zrobić to na całej powierzchni tego malowanego obrazu, także to nie jest, że tak powiem, odpowiednia metoda do tego, żeby to robić. Także teraz parę jeszcze takich ruchów, parę ruchów, parę pociągnięć do tego obrazu. A no i o tym miałem powiedzieć. Zachęcam Was, jeżeli chcecie, macie jakiś wybrany fajny temat, który chcielibyście, żebym tutaj namalował, bo też o tym mówiłem ostatnio. Chcę, żeby moje oceny dla Was obrazów to wynikały nie z tego, że ja wam powiem, a tutaj kontrastu do więcej użyj, a tu zrób to coś tam zmień, bo tego nie na pewno możemy się nie zrozumieć. Natomiast jeżeli wyślesz mi obraz i ja namaluję go w tej samej kompozycji, tak w tym samym układzie, w tej samej kolorystyce, taki jak tutaj, to może ja w ten sposób pokażę Ci, jak ten temat, ten problem Twój, to wyzwanie kolorystyczne, tam jakieś, którym się zapętliłaś, zapętliłeś obejść i można sobie to rozstrzygnąć w bardzo dobry sposób i tak dalej. Filmik się kończy, niewiele zrobiłem. Zamawiajcie również obrazu u mnie, jak chcecie, to namaluję dla Was na zamówienie, co tam sobie zażyczycie. Pozdrawiam Was, do następnego razu się z Wami żegnam. A ten obrazek wygląda w ten sposób, prawie skończony. No jeszcze podpisik i jakieś tam parę szczegółów, które już poza kadrem zrobię i